Przejdźmy do kolejnego poważnego problemu, który pojawia się, mówię to z bólem serca, w coraz większej liczbie polskich domów, szczególnie tych objętych kwarantanną bądź izolacją, mianowicie przemoc domowa. Niestety długotrwała izolacja sprawia, że nie wszyscy radzą sobie z emocjami i wyładowują je pięścią. Przemoc domowa to jest proces, który powstaje stopniowo i właśnie pytanie do pana, na jakie zachowania u siebie i innych zwrócić szczególną uwagę? Jakie są sygnały ostrzegawcze i jak na nie można zareagować? Tak w domowym zaciszu.
Tak, zacznę może od tego, że tak naprawdę wzrost przypadków przemocy, o których tutaj pan wspomina, to jest zjawisko, które odnotowuje się we wszystkich krajach, w których, które są dotknięte pandemią. Więc jakby nie mówimy o czymś, co jest abstrakcją, tylko mówimy o czymś bardzo realnym. Żeby spojrzeć na pewne konkrety, o które pan prosi, ja, ja, może, ja może podam pewne statystyki. Otóż w Hiszpanii w, w ciągu miesiąca, to dokładnie od czternastego marca do czternastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku, czyli tego, tego roku, który mamy rokiem pandemii, tak naprawdę policja była wzywana osiemdziesiąt trzy tysiące razy, podano to w statystykach, a połowa tych przypadków, których możemy sobie wyobrazić, czyli to będzie około tych czterdziestu tysięcy, dotyczyła osób, które nigdy wcześniej nie padały ofiarą przemocy. Czyli możemy powiedzieć, że patrząc na Hiszpanię, która te statystyki opublikowała między innymi w czasopismach także naukowych, podając źródła ty- tych trudności, że mamy do czynienia z problemem naprawdę bardzo głębokim, bo to jest wzrost, przyzna pan, stuprocentowy, prawda? Czyli mamy stuprocentowy wzrost przemocy w środowiskach, które, w których ta przemoc nie występowała. Oczywiście możemy powiedzieć tak, że to jest kulturowo swoiste społeczeństwo, dość aktywne, emocjonalne i tak dalej. Ale ten fakt jednak nie może pozostać bez dostrzeżenia. Zresztą podobne relacje, choć nie tak duży procent, bo tam wspomina się o trzydziestu dwóch procentach, to jest, to jest obserwowane we Francji. Podała to taka organizacja Euractiv. I teraz przechodząc na to pytanie, rzeczywiście zgłoszeń jest we wszystkich krajach znacznie więcej. Dlaczego tak się dzieje i jak reagować? Po pierwsze, sytuacja, w której zamknięto, niejako zalecono ludziom zamknięcie w kwarantannie czy w izolacji, spowodowała, że konflikty, które dotychczas kiełkowały albo tliły się, tak to powiedzmy metaforycznie, zaostrzyły się.
Powstały też nowe konflikty. I teraz co, co, co jest najbardziej, na, na co zwrócić uwagę? Na to, kiedy problem, który dla nas na przykład w systemie rodzinnym był problemem trzecio-, czwartorzędnym, zaczyna się nagle wysuwać na pierwszy plan. To może być kwestia konfliktu pokoleniowego, to może być kwestia wpływu kogoś spoza rodziny na nasze funkcjonowanie, spoza rodziny tej obecnej, a na przykład z rodziny pochodzenia, czyli tak słynne konflikty pokoleniowe pomiędzy teściami, a synowymi, zięciami i tak dalej. To jest jeden wymiar. Jeśli takie konflikty się pojawiają, to, to był tylko przykład. Oczywiście nie, nie myślę, że one są najczęstsze. Kiedy pojawiają się jakieś problemy dotyczące na przykład sposobu reagowania drugiej strony, to jeśli nie chcemy, aby one następowały, nasilały się, to powinniśmy w ramach samokontroli je łagodzić. Prawda? To jest pierwsza sprawa. Natomiast jeśli mamy do czynienia z osobami, które wcześniej doświadczały przemocy i teraz będąc odizolowane ze sprawcą przemocy, doświadczają jej w znacznie szerszym zakresie i w większym stopniu, to te osoby muszą bezwzględnie poszukiwać wsparcia w instytucjach z zewnątrz, nie wahać się, telefonować. Oczywiście do takich instytucji, które wymienialiśmy przy okazji naszych poprzednich pytań, czyli mówię o Ośrodku Interwencji Kryzysowej, mówię o C W R-ze, mówię o MOPS-ie, mówię także o Policji lub Straży Miejskiej. Bezwzględnie te instytucje pospieszą z pomocą. Trzeba też rozumieć, że są pewne sytuacje, jeśli pan pozwoli jeszcze dodać, że są pewne sytuacje, które zwiększają ryzyko zaistnienia takich konfliktów. No, one się teraz troszkę pojawiły, dlatego że mamy na przykład edukację zdalną dzieci. Mało kto zdaje sobie sprawę, tutaj te informacje spływają do nas do poradni, jak to jest gigantyczne obciążenie psychologiczne dla rodziców. No bo przecież mówimy tutaj pięknie o strukturze dnia, ale w momencie, kiedy dzieci mają zajęcia zdalne, to strukturę dnia rodziców, często tych najmłodszych dzieci, wyznacza ramowy rozkład zajęć w szkole. Prawda? Dziecko nie zawsze jest w stanie sobie, na przykład w pierwszej klasie, nie zawsze jest w stanie sobie podłączyć sprawnie komputer. Jeśli jest, no to przecież większość dzieci nie zna liter, prawda? Więc nawet jeśli pani nauczycielka wprowadza jakieś zagadnienia, robi to super profesjonalnie, no to automatycznie pojawia się, pojawia się problem, prawda? Bez pomocy rodzica dziecko nie uzyskuje wsparcia. To rodzi frustrację. Często ta frustracja rozlewa się na wszystkich członków systemu rodzinnego. Prawda? Więc tu radziłbym sygnał. Jeśli pojawia się we mnie złość, to powinienem zastanowić się, dlaczego i skąd ta złość wynika. Tutaj czasami można byłoby zacytować taką zasadę Majów, jakby każdy ją sobie tak przy, przypomniał w chwili, kiedy pojawia się złość na kogoś z domowników, prawda? Nie mówię tutaj o takiej przemocy, gdzie rzeczywiście jesteśmy bardzo źle traktowani przez no niemalże sadystę, prawda? Albo kogoś, kto ma skłonność do przemocy. Bo tutaj ja bym się nie wahał, po prostu od razu trzeba reagować. Przez wsparcie konkretnych służb. To zasada Majów była taka, jeżeli ktoś robi coś, co ci się nie podoba, to przynajmniej na początku będziesz wierzył, że nie robi tego przeciwko tobie. I to jest tak, że jeśli przyjdzie ten pierwszy moment, a ja powtórzę sobie tą zasadę Majów, jeżeli ktoś robi coś, co ci się nie podoba, to przynajmniej na początku będziesz wierzył, że nie robi tego przeciwko tobie, no to przyjdzie jakaś szansa na drobną refleksję, prawda? Nie będzie tego spięcia od razu. Natomiast y, oczywiście czasami jest tak, że ktoś robi coś przeciwko mnie, to nawet, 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 nawet częściej niż czasami, no i wtedy nie można sobie pozwolić na to, żeby być biernym, żeby stać się ofiarą. I jeszcze o jednym wymiarze muszę powiedzieć. Pandemia to jest czas, w którym wiele osób straciło albo obawia się, może tutaj bym postawił akcent, utraty źródła dochodów, albo się ich pogarsza sytuacja finansowa. W przypadku młodych ludzi rwą się relacje emocjonalne. Proszę Państwa, to jest naprawdę duży problem, kiedy nastolatkowie nagle są odizolowani, nie mogą się przemieszczać. To był problem gigantyczny w, w ramach kwarantanny, która była wiosną, na przykład dotyczący studentów, dotyczący w ogóle młodych ludzi. Ich relacje nagle zostały zablokowane. Oczywiście one mogły się utrzymywać poprzez aplikacje, ale to nie jest to samo, co kontakt bezpośredni. W związku z czym pojawia się także frustracja na linii młodsze pokolenie, starsze pokolenie. Myślę, czyli są to te wszystkie lęki, powiedziałbym komplikacje, które decydują o tym, że może się pojawić konflikt. One pojawiają się z reguły w sposób mniej lub bardziej sygnalizowany, te konflikty. Dlatego wspomniałem o tej zasadzie Majów. Oczywiście trzeba też pamiętać, żeby odcinać się od pewnych źródeł stresu czy konfliktów. Im bardziej przybywa nam powodów do stresu i im bardziej jesteśmy wobec tego stresu bezsilni, tym większe ryzyko, że pojawi się agresja, zwłaszcza że jesteśmy zamknięci, prawda? Więc coś musimy z tą naszą frustracją zrobić. Możemy popadać w stany em, takie autodestrukcyjne, możemy się martwić, możemy cierpieć w rozmaity sposób, na, na sposób, w sposób psychologiczny, e, ale jednocześnie możemy też być bardzo agresywni. I o tym, o tym trzeba pamiętać. E, No, ja myślę sobie tak, że tutaj jeszcze trzeba o jednej sprawie powiedzieć. Służby mają informacje na temat tego, choćby z niebieskiej karty, kto potencjalnie był sprawcą przemocy.
Taki, tak czy inaczej rozumiany lockdown, no niestety zamknął czasami też ze sprawcami przemocy również ofiary. I tutaj no, niestety, ale no, no trzeba o tym pamiętać, że bez pomocy instytucji z zewnątrz takie osoby sobie nie poradzą.
Rozumiem. W takim razie tym, no niestety troszkę przykrym akcentem będziemy kończyć i będziemy się powoli żegnać. Panie dyrektorze, bardzo panu dziękuję za tą niemalże godzinę rozmowy na temat tego, jak poradzić sobie psychicznie w okresie pandemii, w okresie zamknięcia. Moim i Państwa gościem właśnie był dyrektor Krzysztof Gerc, dyrektor Specjalistycznej Poradni Psychologiczno-Pedagogicznej. Bardzo panu dziękuję za rozmowę.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Na zakończenie wszystkich bardzo serdecznie pozdrawiam. Życzę bardzo dużo zdrowia i sił w zmaganiu się z tymi trudnymi okolicznościami. I pamiętajcie Państwo, że to, co możemy zrobić dla siebie nawzajem, pan redaktor wybaczy, że na koniec taki apel, ale to, co możemy dla siebie zrobić nawzajem, to po pierwsze rozumieć sens kwarantanny i izolacji. To po to, żebyśmy wszyscy czuli się bezpiecznie i żebyśmy chronili tych, którzy jak w ruletce mogą być dotknięci kowidem w sposób, który będzie zagrażał poważnie ich zdrowiu i życiu. To jest sens naszej izolacji, naszego poświęcenia. A druga sprawa, to o czym się bardzo często mówi, dezynfekcja, maseczki i dystans. Dbajmy o to, ponieważ jest to jeden z, powiedziałbym, z takich wymiarów naszej życzliwości i szacunku do innych ludzi. Nie lekceważmy pandemii, bo zbyt wiele wśród nas jest osób, które przeżywały ją, doświadczały jej skutków i nadal będą doświadczać przez szereg miesięcy, a może lat. Dlatego w trosce o to, bez nadmiernego lęku, ale z dużą dozą odpowiedzialności podchodźmy do tych zaleceń, które są do nas kierowane. Powtarzam, bez lęku, ale z racjonalną odpowiedzialnością. Jeszcze raz bardzo dziękuję za możliwość rozmowy.
Ja również bardzo panu dziękuję i bardzo dziękuję za ten apel na końcu. Ten apel jest naprawdę bardzo ważny. I jeszcze tak z poczucia obowiązku chciałbym przypomnieć, że poprzednie rozmowy z panem dyrektorem Gercem znajdziecie na Facebooku Gminy Skawina i na YouTubie Gminy Skawina oraz znajdziecie je również w formie artykułów na stronie w w w kropka gmina skawina kropka p l. A tymczasem żegnamy się z Państwem, bardzo dziękujemy i do zobaczenia, do kolejnego razu. Mam nadzieję, że już tym razem na żywo, a nie wciąż zdalnie.
Bardzo serdecznie dziękuję i serdecznie pozdrawiam.